Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej wicepremiera, ministra obrony narodowej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz wojewody warmińsko-mazurskiego pana Rafała Króla.
Bardzo dobrze.
Panie premierze, oddaję głos.
Pan wojewoda zaczyna, Radosław Król, wojewoda warmińsko-mazurski. Dziękuję za zaproszenie na początek.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo kraju zaczyna się od naszego województwa. To właśnie w Warmińsko-Mazurskim jest granica z NATO, granica Unii Europejskiej, granica Polski. Tu skupiamy się dzisiaj na tematach bezpieczeństwa, na temat współpracy przede wszystkim z samorządem i z lokalną społecznością. Bardzo chciałem serdecznie podziękować panu premierowi za to, że dzisiaj zorganizował spotkanie przede wszystkim dla swoich służb, ale też miał czas na to, żeby się spotkać z samorządowcami, z administracją zespoloną, niezespoloną, żeby podsumować pracę jednego roku programu ochrony ludności i obrony cywilnej i współpracy wojskowej. Ja mam tylko taki gadżet i prezent i podziękowanie za dzisiejszą wizytę. Panie premierze, gra, królewska gra, która strategiczna, która pozwala przewidywać różne rzeczy w przyszłości. Nie zawsze król jest najbardziej istotny, ale uważam, że w pana decyzje dzisiaj strategiczne są bardzo poważne i bardzo za nie dziękuję za tą właśnie przewidywalność.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
To, to jest zawsze e, wspaniale e, móc dobrze umieścić króla.
Dobrze.
E, więc e, mam tą satysfakcję też. E, moi drodzy, jesteśmy też z samorządami, z reprezentantem burmistrz Braniewa wraz z nami. E, przed chwilą zakończyliśmy e, dwa spotkania. Pierwsze to odprawa z kadrą dowódczą Wojska Polskiego, wszystkich jednostek, zarówno sojuszniczych, jak i Wojska Polskiego obecnych na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, a warmińsko-mazurskie wojskiem stoi. Jak podsumowaliśmy, to liczba żołnierzy zgromadzonych w województwie warmińsko-mazurskim jest większa niż wielu państw europejskich, naszych sojuszników, naszych sąsiadów. Oni mają mniej liczne armie w całych swoich państwach w porównaniu z tym, ile jest żołnierzy w województwie warmińsko-mazurskim. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom Warmii i Mazur za to, że co dziewiąty żołnierz przystępujący do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej pochodzi z województwa warmińsko-mazurskiego. Panie wojewodo, panie burmistrzu, dla was wszystkich, dla wszystkich mieszkańców wielkie podziękowanie i proszę o więcej, bo jesteśmy trzecią armią co do wielkości w NATO, ale mamy jeszcze większe ambicje, zamiary i plany. Budujemy strategiczne inwestycje. Inwestycje, które są realizowane dzisiaj w województwie warmińsko-mazurskim, to jest około dwadzieścia pięć miliardów złotych. To jest dwa razy więcej niż P K B wytwarzane przez województwo warmińsko-mazurskie. Do tego jeszcze trzeba nalicz-, doliczyć tą część wojskową, e, która nie jest ujawniana we wszystkich e, dokumentach, Często jest oklauzulowana, więc są kolejne miliardy, a przed nami bardzo dobra perspektywa programu SAFE, programu inwestycji europejskich na rzecz bezpieczeństwa i obronności, która duża część trafi do województwa warmińsko-mazurskiego, bo Tarcza Wschód, która bardzo dobrze się rozwija, za co bardzo dziękuję, jest inwestycją szczególnie w województwie warmińsko-mazurskim. Już miejsca składowania wybudowane, teraz te kolejne etapy fortyfikacji systemów dronowych, antydronowych, wyposażenia jednostek, dofinansowanie samorządu również i współpraca z samorządem w zakresie wykorzystania terenu, zasobów, ale naprawa dróg, które też zużywamy. My się do tego poczuwamy i wojsko będzie naprawiać drogi. Przed chwilą o tym z samorządowcami rozmawialiśmy. Chcę was też poinformować, że szesnasta Dywizja Zmechanizowana, szesnasta Pomorska Dywizja Zmechanizowana, dla której obszarem głównej działalności jest województwo warmińsko-mazurskie, Dywizja Bursztynowa jest największym związkiem taktycznym na północno-wschodniej flance NATO. Oddziaływanie dywizji wielonarodowościowej, Korpusu Północny Wschód, to też wszystko województwo warmińsko-mazurskie. Więc ta współpraca, ta obecność moja bardzo częsta w województwie warmińsko-mazurskim wynika z sprzętu, który tutaj trafia. Trafiły czołgi K dwa, armatohaubice K dziewięć, zestawy Homar K, czyli wyrzutnie rakietowe Chunmoo. Wszystki, cały sprzęt, który tutaj trafia do poszczególnych jednostek, już nie mówię o transporterach opancerzonych, ale bojowy wóz piechoty Borsuk, pierwsze piętnaście egzemplarzy trafiło właśnie do szesnastej Dywizji, do piętnastej Brygady. Bardzo się cieszę, bo one już służą Wojsku Polskim, więc inwestujemy w sprzęt, inwestujemy w ludzi, zapraszamy wszystkich do Wojska Polskiego. Miałem okazję niedawno przed świętami z sekretarzem generalnym spotykać się z żołnierzami rumuńskimi, chorwackimi, brytyjskimi, amerykańskimi stacjonującymi tutaj. Bardzo dobrze oceniają gościnność i o tą gościnność dalej proszę. W co będziemy inwestować w tym roku? W program obrony cywilnej, ochrony ludności. To z Ministerstwa Obrony Narodowej idzie pięć miliardów. Dziękuję panu wojewodzie, dziękuję samorządowcom za dystrybucję tych środków, za ich przekazywanie, za zagospodarowanie. To są setki jednostek sprzętu różnego rodzaju, szczególnie beczkowozy, koparko-ładowarki, sprzęt do uzdatniania wody, agregaty prądotwórcze o wysokiej mocy, ale też trzy duże magazyny zlokalizowane Olsztyn, Elbląg i
Agregaty, magazyny, Bartoszyce.
Bartoszyce, w których inwestujemy. Kolejny rok to też zmiana ustawy o obronie cywilnej, żebyśmy mogli w wieloletnie inwestycje, takie jak schrony, miejsca schronienia, inwestować i wspierać. Kolejna kwestia, którą dzisiaj poruszaliśmy, to jest bezpieczeństwo granicy To już nie dotyczy bezpośrednio województwa warmińsko-mazurskiego, bo polsko-białoruskiej, na któr-, ale za którą odpowiada szesnasta Dywizja. trzydziestego lutego, trzydziestego stycznia dojdzie do zmiany dowodzenia po, w operacji Bezpieczne Podlasie. Przejmie to osiemnasta Dywizja, ale szesnasta Dywizja wywiązała się jeszcze piętnaście dni oczywiście, ale wywiązuje się do tej pory bardzo dobrze. Spadła presja migracyjna, szczelność granicy jest największa w historii od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy zaczął się ten napór na polsko-białoruską granicę. Dziękuję też wszystkim samorządom za utrzymywanie, za doprowadzanie do przejezdności dróg. O tym też rozmawialiśmy. Wiem, że samorządy zaczynają borykać się z problemami finansowymi. Będę przedstawiał ten, tą sprawę na Radzie Ministrów. Wydatki są ogromne. Dziennie marszałek województwa wydaje milion złotych na odśnieżanie. Generalna Dyrekcja dziennie w województwie warmińsko-mazurskim sześć milionów i dziesiątki, setki tysięcy samorządowcy poszczególnych szczebli, a perspektywy, prognozy są takie, że te wydatki będą niestety potrzebne w kolejnych godzinach i dniach przez najbliższe tygodnie, więc będę na pewno tą sprawę poruszał na poziomie Rady Ministrów, żebyśmy znaleźli możliwość wsparcia dla samorządu województwa warmińsko-mazurskiego. Dla tych wszystkich, którzy chcą przystąpić do wojska, chcę przypomnieć o ćwiczeniach w gotowości, o budowie aktywnej rezerwy, o przeszkoleniu. Nie ma lepszego miejsca do szkolenia niż województwo warmińsko-mazurskie, bo jednostka jest za rogiem. W każdej dosłownie gminie, w każdym dosłownie powiecie można się szkolić, więc wszystkich na te szkolenia w gotowości, których edycję kolejną rozpoczniemy już niedługo, serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, mamy czas na dosłownie kilka pytań. Proszę o przedstawienie się z podaniem redakcji. Proszę ograniczyć się do jednego pytania i zacznijmy od tematyki związanej z dzisiejszym spotkaniem.
Dzień dobry, panie premierze, drodzy panowie. Marek Lewiński, Polskie Radio w Olsztynie. Pytanie do pana premiera. Panie premierze, proszę rozwinąć wątek dotyczący Tarczy Wschód, gdyż albo efekty tego projektu jeszcze nie są tak spektakularne, albo jednak mamy do czynienia z jakąś no, niekoniecznie dobrą polityką informacyjną, bo my, mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego, tak jak słyszeliśmy o otwarciu, o dziesięciu miliardach złotych na Tarczę Wschód, tak teraz o kolejnych efektach już nie bardzo słyszymy. Pan powiedział oczywiście o określonych przykładach, ale co dalej, to nas bardzo interesuje w kontekście właśnie tego projektu Tarczy Wschód.
To może i dobrze, że nie o wszystkim słyszycie. I o to chodziło, bo projekt jest Też projektem, który jest związany z polskim bezpieczeństwem i jakbyśmy wszystkie elementy tego bezpieczeństwa pokazali, to ułatwiamy zadanie naszym adwersarzom, a my jesteśmy od tego, żeby im życie utrudnić, a nie ułatwić, żeby odstraszyć i obronić, bo to jest narodowy program odstraszania i obrony. Ale co się już udało zrobić, to są fortyfikacje, to są umocnienia, to jest trzynaście magazynów sprzętu zlokalizowanych w pobliżu granicy, który jest po to, żebyśmy w trybie pilnym rozstawiali ten sprzęt, jeżeli taka potrzeba zajdzie. To nie jest tak, że my zbudujemy fortyfikacje na stałe we wszystkich miejscach, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby gotowość do przeprowadzania tej operacji była w ciągu kilku dni i sprzęt zgromadzony. Czyli teraz w tym ujęciu infrastrukturalnym skupiamy się na budowie magazynów przechowywania sprzętu koniecznego do budowy fortyfikacji. Drugi etap to są systemy dronowe i antydronowe. I wchodzimy teraz w kluczową fazę. Niedługo podpiszę kontrakt na program S A N. To jest obrona przeciwdronowa, czwarta warstwa obrony powietrznej państwa polskiego. To jest wartość o kilkanaście miliardów. Trwają jeszcze negocjacje, ale to jest potężna inwestycja. Szczególnie będzie też zlokalizowana tutaj w województwie warmińsko-mazurskim, czyli te dziesięć miliardów w porównaniu z tym, co z Unii Europejskiej i ze środków polskich przeznaczymy na program Tarczy Wschód, to był tylko początek. Trzy elementy, które są główne. Utrudnianie mobilności wojskom przeciwnika, ułatwianie mobilności wojskom własnym, ochrona jednostek i ludności cywilnej. Te trzy, w tych trzech aspektach cały czas trwają prace. Część zdjęć możemy pokazać, na przykład już wielkie połacie z gromadzonymi jeżami żelbetonowymi mogliście Państwo pewnie obserwować. Nie wszystko pokażemy, wykorzystujemy też naturę. Też bym chciał wszystkich, którzy się martwią, szczególnie bardziej pewnie w tym obszarze Puszczy Białowieskiej, bo tam też Tarcza Wschód powstaje. Nie będziemy niszczyć natury, będziemy prowadzić czasem rekultywację po to, żeby wykorzystać choćby bagna do utrudniania tej mobilności. Ale to, na czym mi najbardziej zależy, to są na dzisiaj systemy dronowe i antydronowe, bo one, one będą kluczowe.
Dziękuję.
Proszę kolejne pytanie.
Dzień dobry, Alicja Siudak, T V N dwadzieścia cztery. Czego pan premier oczekuje po swoim jutrzejszym spotkaniu z panem prezydentem? Czy to może poprawić relacje między pałacami?
Ja mam dobre relacje, więc e, chciałbym, żeby takie pozostały. Informujemy pana prezydenta o wszystkim, e, rozmawiamy na wiele tematów, e, też Sprawa choćby poligonu na Litwie. To jest temat, o którym będę rozmawiał z ministrem obrony narodowej. Prezydent będzie rozmawiał z prezydentem Litwy, więc koordynujemy tutaj działania. Po co jutro to spotkanie, o które wnioskowaliśmy z ministrem Siemoniakiem? Po pierwsze po to, żeby przedstawić plany funkcjonowania służb specjalnych, zarówno cywilnych, jak i wojskowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A jest o czym opowiadać, bo budżet jest kilkukrotnie wyższy za naszych rządów niż za rządów naszych poprzedników. Również utworzenie delegatur województwo warmińsko-mazurskie jest dobrym przykładem, zarówno dla A B W, jak i inspektoratów dla służby kontrwywiadu wojskowego, które powstały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku również w Olsztynie, w województwie warmińsko-mazurskim i na wschodzie państwa. Opowiem o tych planach. Jeżeli pan prezydent będzie miał jakiekolwiek pytania do szefów służb, to którzy wspólnie będą razem z nami na tym spotkaniu. No i temat bardzo ważny to są awanse na pierwszy stopień oficerski, które zostały wstrzymane przez pana prezydenta. Chciałbym, żebyśmy jutro mogli wyjść i wspólnie ogłosić dobrą informację, że takich problemów więcej nie będzie, że wszyscy młodzi ludzie, młode Polki, młodzi Polacy, którzy chcą służyć w Wojsku Polskim, czy chcą służyć w służbach specjalnych, chcą być oficerami lub funkcjonariuszami służby kontrwywiadu wojskowego czy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, będą mogli to robić. Nie można ich brać za zakładników, trzeba im ułatwić. Ja zawsze będę stał na takim stanowisku, będę łączył, a nie dzielił, budował mosty porozumienia, a nie mury podziału.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Anna Goniak-Kuc, Telewizja Polsat News. Chciałam, panie premierze, zapytać o to, czy tęskni pan za Szymonem Hołownią? Czy powinien wrócić na stanowisko przewodniczącego partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt? No i czy po tym blamażu wyborczym partia się podniesie, czy już raczej nie?
Tęsknię to za żoną i dziećmi każdego dnia, jak jestem od świtu do nocy w pracy i, i, i nie mogę im poświęcić tyle czasu, co bym chciał. A z Szymonem Hołownią bardzo dobrze mi się współpracowało. Uważam, że jakby on został dalej szefem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Szymona Hołowni, bo taka jest nazwa partii, byłoby to po prostu najbardziej logiczne i tak powinno być od początku. Może to opatrzność zadbała o to, żeby ta misja jego była kontynuowana. Oczywiście oni będą decydować. My mamy już swoje wybory, bo jesteśmy z panem wojewodą Królem w jednym ugrupowaniu, z panem burmistrzem. My mamy swoje wybory już za sobą. U nas na kongresie było prawie dwa razy więcej osób niż w całej partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Nie, żeby im jakoś tutaj dokuczać, przecież nie o to chodzi.
Ale tylko pokazuje, że można to zorganizować chyba w bardziej sprawny sposób, zaprosić wszystkich w jedno miejsce, odbyć wybory, bo chciałbym, żeby ich powaga była zachowana. Bardzo szanuję marszałka Hołownię, bardzo go lubię i chciałbym, żeby jego pozycja była jak najlepsza i jemu życzę jak najlepiej. I tylko mogę o nim dobrze powiedzieć.
Dwa ostatnie pytania, szanowni państwo.
Dzień dobry, Aleksandra Piotrowska, Telewizja Polska. Ja mam pytanie odnośnie zastrzeżeń prezydenta do budżetu. Czy to może zwiastować brak podpisu i czy może rzutować na bezpieczeństwo? Bo jak wiemy, w poprawkach pojawiały się no, zwiększone jednak sumy, które miały płynąć na bezpieczeństwo właśnie.
Prezydent tutaj ma ograniczone manewry, możliwość decyzji jest niewielka. Konstytucja tutaj bardzo precyzyjnie akurat to opisała i dobrze. Po pierwsze, pan prezydent nie może zawetować budżetu i to jest ważna informacja, czyli nie będzie mógł odrzucić tego budżetu w całości. Może podpisać, może podpisać i skierować do Trybunału Konstytucyjnego lub może przed podpisaniem skierować do Trybunału Konstytucyjnego. Jeżeli by się tak stało w tym ostatnim wypadku, no to działamy na prowizorium budżetowym. To ogranicza chyba możliwość realizacji podwyżek w strefie, sferze budżetowej. I to by było na pewno niedobre dla pracowników, więc sfery budżetowej, więc mam nadzieję, że pan prezydent weźmie los polskich rodzin, ich finansów pod uwagę. Po drugie, jest to największy budżet na obronność. dwieście miliardów. Dla porównania w przedostatnim roku rządów naszych poprzedników, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy już była pełnoskalowa wojna na Ukrainie, to było około sześćdziesięciu miliardów, więc trzy razy więcej w ciągu dwóch lat. No to dla mnie, dla ministra obrony, nie jest to tylko duży sukces mojej polityki, mojej pozycji politycznej, bo żaden minister obrony nigdy nie był w stanie wynegocjować takiego budżetu, ale to jest przede wszystkim sukces Wojska Polskiego i budowy polskiego bezpieczeństwa. Więc nie sądzę, żeby zwierzchnik sił zbrojnych chciał w jakikolwiek sposób utrudniać wydatki na modernizację, transformację, uposażenia dla żołnierzy, budowę silnej i bezpiecznej Polski. Nigdy takiego budżetu nie mieliśmy. Nie zmarnujmy tej okazji. Siedem dni na podpisanie budżetu. Ja wnioskuję o to, żeby pan prezydent podpisał budżet, żeby nie robił polityki, a tym bardziej politykierstwa na sprawie ważnej dla bezpieczeństwa, jaką jest realizacja budżetu i modernizacja, transformacja Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, Joanna Kiewicz-Wojciechowska, Polska Agencja Prasowa. Ja bym prosiła pana premiera, jeśli można, o doprecyzowanie, czego się państwo będziecie domagać z panem premier, prezydentem od strony litewskiej, jeśli chodzi o ten poligon, o to, żeby Litwini z niego zrezygnowali, czy zmniejszyli, oddalili się. Jakie są nasze polskie oczekiwania w tej sprawie? I jeśli by pan był łaskaw doprecyzować, w jaki sposób nasz region może dostać wsparcie w związku z tym takim nadprzyrodzonym atakiem zimy, z jakim mamy do czynienia.
Mhm.
Dziękuję.
Jeśli chodzi o tą drugą kwestię, ja przedstawię te wnioski od samorządów i tutaj jest zawsze życzliwość ministra finansów potrzebna, ale są różnego rodzaju rezerwy związane z klęskami żywiołowymi, z trudną sytuacją, wsparcia, uruchomienie rezerwy, jest rezerwa premiera, są inne rezerwy kryzysowe w budżecie państwa. Jakby była podpisana ustawa budżetowa, to zawsze jest łatwiej z tego skorzystać, więc są możliwości. Pan minister finansów musi je przeanalizować. Ja będę wnioskował oczywiście o to w tym kierunku, żeby wspierać samorządy w województwie warmińsko-mazurskim. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia dotycząca poligonu. To przecież tutaj jest prawo Republiki Litewskiej do, do budowy swojego potencjału. My jesteśmy zainteresowani, żeby Litwa była silna, żeby Litwa była w stanie się bronić. Tam są duże inwestycje również z programu SAFE, inwestycje infrastrukturalne będą realizowane w tym obszarze związanym z transgraniczną współpracą. Więc my jesteśmy zainteresowani współpracą polsko-litewską, rozwojem zdolności i budową bezpieczeństwa, więc ja nie zamierzam występować tutaj w roli ograniczania czegoś, a może współkorzystania. Ale ta rozmowa z ministrem obrony przede mną w piątek, więc po niej będę mógł więcej powiedzieć. Dzisiaj jak konsultowałem tą sprawę z panem generałem Ziółkowskim, dowódcą szesnastej Dywizji Zmechanizowanej, gdzie jednostki są rozmieszczone zarówno w województwie warmińsko-mazurskim, ale również blisko granicy z Litwą, Suwałki, Augustów. W Augustowie duży kompleks, który oddamy w tym roku koszary do użytku w lecie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Więc tym bardziej współkorzystanie, wspólne ćwiczenia, myślę, że to jest dobra opcja. Im więcej integracji w NATO, im więcej integracji w Unii Europejskiej i sił zbrojnych i naszych zdolności, tym lepiej.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo.
Panie premierze, mogę?
Zawsze.
W ubiegłym roku pan dużo mówił na temat wspierania polskiej nauki jako Ministerstwo Obrony Narodowej i jako rząd. Czy coś ciekawego na ten rok? I jeszcze takie krótkie pytanie, co z, z amfibiami, które w marcu pan przekazał dla Polskiej Akademii Nauk i czy one już są na biegunie?
Na Spitsbergen. Nie słyszałem, żeby tam nie dotarły, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Tak, wsparliśmy Polską Akademię Nauk, wsparliśmy polską misję na Spitsbergenie. Będę inwestował w naukę, inwestujemy w wojskowe szkolnictwo wyższe i naukę w Wojsku Polskim. Co mnie najbardziej interesuje, zdolności satelitarne. W ubiegłym roku powstało Centrum Operacji Satelitarnych Wojskowej Akademii Technicznej. Liczba studentów, zarówno cywilnych, jak i wojskowych na Akademii Marynarki Wojennej, Wojskowej Akademii Technicznej, Akademii Wojsk Lądowych, Lotniczej Akademii Wojskowej, Akademii Sztuki Wojennej, która już niedługo przekształci się w Uniwersytet Bezpieczeństwa Narodowego, jest ogromna. Zainteresowanie jest czasem siedem osiem osób na jedno miejsce.
Za rozwojem edukacji idzie zawsze rozwój nauki, w co będziemy inwestować, również w instytuty badawcze w wojsku. I tutaj rozwój zdolności dwóch szczególnie. Daleki zasięg, precyzyjny, daleki zasięg, to jest przewaga, jeżeli byśmy to osiągnęli własnymi zdolnościami, to jest przewaga gigantyczna w odstraszaniu. I systemy dronowe i antydronowe. W tych dwóch kierunkach instytuty badawcze, instytuty naukowe wojskowe, akademie wojskowe są zadaniowane przeze mnie. To zadanie zostało mi postawione i na to też dedykujemy kolejne środki na projekty badawcze, projekty rozwojowe. Do tego ważny element przechodzenia z, tra- z takiej translacji z języka odkrycia na język praktyki, czyli Centrum Wdrażania Dual Use Diana w Krakowie na Akademii Górniczo-Hutniczej. To będzie się otwierało w tym roku, bo już wstępną gotowość osiągnęliśmy, a pełną osiągniemy w tym roku. I druga kwestia to program Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. dwadzieścia dwa miliardy, z tego około piętnaście miliardów dla samorządów, ale siedem miliardów dla firm, które będą wdrażały odkrycia naukowe, bo odkrycie w Polsce jest łatwiejsze niż wdrożenie do produkcji, powiem szczerze, i mi zależy na tych dwóch elementach. I odkryciu, ale później translacji na język użytkowy. Dziękuję wam bardzo, wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, będzie okazja do spotkania.